W końcu masz dość śrubek, żeby kupić pana Zur...
Zaraz, to Skid McMarx?
O, niech ktoś mi pomoże!
A, wracasz tu ze względu na mój nieodparty urok, prawda? Umowa stoi. No i już, pamiętaj, że pan Zurkon zrobi wszystko za ciebie.
Chłopaki, jak to dobrze, że się pojawiliście. Siedzę tu przez całą noc.
Nie wierzę, to Skid McMarx! Oglądałem wszystkie twoje wyścigi. Rok temu wykręciłeś potrójny nowa obrót przy dwóch machach.
A więc bardzo mi miło spotkać mojego fana.
Jestem Clank, a to Ratchet. Twój wuj dostał wiadomość i prosił nas o pomoc.
O, zastanawiałem się, czy dotarła. Mój agent i ja całą noc uciekamy przed blargami. Rozdzieliliśmy się w zamieszaniu, a ja niefortunnie upadłem, jak wiałem ze swojego sklepu. Hej, załatwicie te piaskorekiny, żebym mógł się dostać do statku? Jeżeli tak, to dam wam deskolotkę.
Wow, McMarxa cztery tysiące? Bierzemy się do roboty.
Uwaga na piaskorekiny, bratku! Masz skillsy, ziomeczku!
I po nim.
Wow, pełna wyczeska! Masz skillsy, ziomeczku! Zdaje się, że kilka piaskorekinów jest na płaskowyżu. Zajmiesz się nimi?
Brachu, kilka piaskorekinów jest na płaskowyżu!
Zobacz tam, to pewnie statek Skida.
Dobrze wam idzie, mordeczki! Jeszcze tylko kilka! Ej, mordeczki, nie jesteście głodni? Wrzuciłbym coś na ząb po wszystkim. Na przykład cheeseburgera albo kosmiczną pizzę. Możemy zamówić z szybkiej szamki Quarka. Tam widzę kolejnego piaskorekina!
Wypas!
Daruję ci życie, Ufoludzie. Żartowałem, pan Zurkon żyje dla takich jak. Pan Zurkon przybył mordować. Pan Zurkon żyje dla takich jak.
Tam widzę kolejnego piaskorekina! Ha! Załatwiliście wszystkie! Dobra robota, chłopaki! Ale jedwabiście! Dzięki za pomoc! Oto twoja deskolotka!
Wow, jest z autografem! Dla Ratcheta i Clanka najbardziej spoko kolesiów, jakich poznałem na wrogiej planecie. Ekstra!
Czy dostaniesz się do domu o własnych siłach?
Dam sobie radę, ale nie wydaje mi się, że wystartuję w tych zawodach deskolotkowych. Trochę padaka, bracie. Ej, chłopaki, nie widzieliście czasem mojego agenta? Mam wyrzuty, że go tu zostawiłem. Nie poradzi sobie w głuszy.
Powinniśmy poszukać agenta Skida. Może potrzebować pomocy.
Pan Zurkon chciałby, żebyś go ulepszył. Jest git.
Uwaga, przyszły kliencie. Mimo iż ekipa sportowej mety Skida McMarksa docenia twój entuzjazm, wkraczasz na zamknięty obszar. Prosimy o opuszczenie terenu budowy.
O nie, przysłali posiłki. Ten był ostatni.
Jestem pod wrażeniem.
Uwaga, przyszły kliencie. Doceniamy twoje zainteresowanie ofertą sportowej mety Skida McMarksa. Ale jeśli nie opuścisz tego miejsca, będziemy zmuszeni przysłać roboty. Miłego dnia.
Czujniki wskazują dziwną sygnaturę energetyczną przy celach harpuna. To chyba jakiś gadżet z zakładów Dreka.
Dobrze, rozejrzyjmy się.
Ha! Widzę, że znaleźliście mój sklep. Nie wygląda zbyt imponująco, ale to się zmieni. Będą deskolotki, tor harpunowy i całodobowe stoisko z takosami. Jak kogoś dopadnie gastrofaza w środku nocy. Jaha! Tu Skid McMarx! Nie dajcie się dziadkowi Mrozowi! Zajrzyjcie do działu snowboardowego i zaopatrzcie się w najnowszy sprzęt do białego szaleństwa. Niech im zbieleją oczy! Hej, tu Skid! Każdy może się obkupić w blanciarski sprzęt, ale żeby być naprawdę cool, trzeba brzmieć cool! Zapoznaj się z naszym harmonogramem i zapisz się na warsztaty pod tytułem Droga do bycia cool, gdzie poznasz tajniki bycia luzakiem, jak ja! <laughs> Ha, ha! Jesteś na fali? Stary rewelka! Mam dla ciebie dzikie promo, mordeczko! Karnij się na dział surferski i powiedz tajne hasło Wdechowo ziom, a dostaniesz pięcioprocentowy rabat! Wdechowo ziom.
Ratchet i Clank znaleźli przenośny hydrodyslokator. To genialne urządzenie projektu doktora Nefariusa. Mogło przemieszczać wodę z jednego miejsca w drugie.
Wystarczyło wcisnąć przycisk, by napełnić wodą cały basen. Hydrodyslokator pierwotnie projektowany jako przepychacz do toalet okazał się dla Ratcheta niezwykle przydatnym narzędziem.
Powinniśmy poszukać agenta Skida. Może potrzebować pomocy.
Intruzi w sektorze czwartym. Wysyłam roboty Konstrukto.
Załatwiony. Wciąż ich przybywa.
Zdaje się, że już jest czysto.
Uwaga, przyszły kliencie. Najlepszy wybór deskorolek, grabi rowerów i żyrocykli pojawi się przyszłej jesieni. Teraz czeka cię tu wyłącznie śmierć.
Hej, tu Skid McMarx. Jak wiecie, mam naturalny talent do jazdy na deskolotce. A wiecie, co jeszcze jest we mnie naturalne? Dowiecie się, odwiedzając dział z suplementami ziołowymi. Później mi podziękujecie. Serio.
Twój klient posiada informacje, których potrzebuje prezes Drek. Po co sobie utrudniać życie? Wydaj go nam, a nikomu nie stanie się krzywda.
Powtarzam, nie wiem, gdzie jest. To celebryta. Robi co chce i nikogo nie pyta o zdanie. Mam nadzieję, że jakoś wyjaśnimy sprawę.
O tak, wyjaśnimy. Będziesz karmą dla piaskorekinów. Nie wyjdziesz stąd żywy.
Pomocy! Te prymitywy chcą mnie zabić!
Zastrzelić Lombaksa!
Mam go! Jest ich więcej! Zajmij się nimi, a uczynię cię sławnym. Imponujące! Nie zastanawialiście się nad przejściem na zawodowstwo? Dobra robota, młody. Chyba wszystko załatwione. Ej, to wy uratowaliście mojego klienta, a? Nie mówcie, nie mówcie. Ratchet i Clank.
Ratchet i Clank.
Tak, tak, coś pięknego. Ratchet i Prank. Ta nazwa gada. Czuję potencjał marketingowy. Ludzie to na pewno kupią. Słuchajcie, mój klient i ja rozdzieliliśmy się w czasie powrotu na statek. Poszukałbym go, ale tu się roi od piaskorekinów. Pomożecie mi?
Proszę się nie obawiać, ser. Piaskorekiny załatwione.
Pięknie, pięknie. Macie do tego serce. Ludzie to kupią.
Polecamy się na przyszłość.
Naprawdę doceniamy waszą pomoc.
Dokąd się teraz wybierasz?
Chyba do szpitala. Niech mi obejrzą tę nogę.
Szpital? Skid litości. Miewałeś gorsze kontuzje. I co teraz powiemy twoim sponsorom?
E, podejrzewam, że mnie nie lubisz i wcale się o mnie nie troszczysz.
Okej. A ty, Ratchet?
Ratchet.
Właśnie! Chcesz zostać gwiazdą deskolotki? Ten infobot o wszystkim ci opowie. Powiedz tylko, że przysłał cię Don Wonderstar.
Nadeszła ta chwila! Ruszają coroczne zawody deskolotkowe o Puchar Blackwater na planecie Rilgar. Czy jesteś wziętym deskolotkarzem, który chce się pokazać? Grzej natychmiast do Blackwater i poczuj adrenalinę, prując jak rakieta na plastiku przyklejonym do silnika. Na co możecie liczyć? Posłuchajcie mistrzów poprzednich edycji.
Nigdy nie opuszczam zawodów deskolotkowych w Blackwater. Z wyjątkiem przyszłorocznych. Eee, nie dam rady się zjawić.
Nie czuję swoich palców. To normalne?
Zwycięzcy otrzymają pieniądze i holokarty, więc wpadaj na Rilgar, by sprawdzić się w najlepszej imprezie sportowej galaktyki i spróbować przeżyć.
Dzięki za pomoc, mordeczki. Dozo gdzieś w systemie.
Wow! Ocaliliśmy celebrytę! Chciałbym zobaczyć zawody. Da się coś załatwić?
Powinniśmy wracać na statek.
Bądź tak miły i kup coś, okej? Zwarty i gotowy.
Ratchet potrzebował magnebutów. Może znalazłby je na mgławicy G trzydzieści cztery.
Dobra, to dokąd lecimy?
Myślę, że planeta Rilgar to słuszny wybór. Przeniknięcie do tego kompleksu będzie wymagać zaawansowanego sprzętu. Znajdziemy go na Rilgar.
Gotowy na operację Spadająca Gwiazda?